Lokalna grupa rybacka w Dolinie Tyśmienicy i Wieprza. Jesteśmy dzisiaj po raz pierwszy na targach Agrotravel w Kielcach. Mogłoby się wydawać, że to jest trochę dziwne, ale przecież turyści mogą także przyjeżdżać do nas z Kielc i innych województw, do czego naprawdę serdecznie zapraszamy. Tak się składa, że teren lokalnej grupy rybackiej to jest aż 16 gmin z trzech powiatów: lubartowskiego, parczewskiego i ryckiego. My bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich turystów, którzy już niedługo być może dzięki właśnie takim działaniom jak dzisiejsze trafią na Lubelszczyznę. Zapraszamy do Lubelskiego.
Że wiemy, że Niezwykle pewnie zauważyli, że z tyłu za naszymi halami rośnie i będzie dalej już zaniesie pasem napięcie opakowań. Po stronie serca powstanie centrum, który będzie kongresowe. I sądzimy, że również
Jest bardzo znaną i taką, która będzie rokowała
tego co naszym zdaniem możliwości dywersyfikacji.
Lokalna grupa rybacka na targach Agrotravel. Czym się przedstawiacie?
To jest nasze pierwsze uczestnictwo w targach agroturystycznych Agrotravel 2013. Przede wszystkim prezentujemy gminy, jakie są w naszej grupie rybackiej, ich działalność. Po trosze również ukazujemy gospodarstwa agroturystyczne i myślimy, że to przyniesie owocne skutki.
Szanowni Państwo, witam marszałka województwa lubelskiego.
Witam pana Tomasza Morawieckiego, członka zarządu województwa świętokrzyskiego. Member Mr. Tomasz Okoński, Member of the Local Government of Województwa. On behalf of the organizers, we also wish to extend our welcome to the visitor from
Szanowni Państwo, w tym roku mamy rekordową liczbę gości z zagranicy, a wśród nich reprezentowane są takie kraje jak Algieria, Angola, Białoruś, Serbia, Bośnia i Hercegowina, Bułgaria, Chorwacja, Estonia.
Victoria, Slovakia, Finland, Romania and Spain. Welcome both.
Szanowni Państwo, ponieważ jak wspomniała Pani Dyrektor, dywizja automobilów jako koordynatorzy targów Agrotravel.
Szanowni Państwo, po pierwsze chciałem bardzo serdecznie podziękować za możliwość bycia regionem partnerskim w tych niezwykłych targach, które mają już świetną renomę, są znane w całym kraju jako targi Agrotravel. Dziękuję i kłaniam się tutaj organizatorom, a szczególnie mojemu przyjacielowi Adamowi Jarubasowi. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że rozumiem, że to jest pewnego rodzaju docenienie województwa lubelskiego, które co roku, co ciekawe, poprzez Kielce podbija serca Polaków, którzy chcą wypoczywać na terenach wiejskich. Pozdrawiam całe województwo świętokrzyskie i zapraszam do lubelskiego. Dziękuję.
I give my greetings to the Świętokrzyskie region and you're most welcome to Lublin.
Panie marszałku, jak to jest, że województwo lubelskie ma jedno z większych stoisk tak naprawdę tutaj w targach kieleckich?
Bo jesteśmy najlepsi, to chyba oczywiste. Mamy najciekawszą i najlepszą ofertę w kraju, jeśli chodzi o agroturystykę, ale już schodząc tak z tego narcyzmu, to trzeba podkreślić, że co roku województwo lubelskie jest bardzo aktywne na targach Agrotravel, jest niezwykle doceniane, co roku zdobywamy laury i ta nasza aktywność w tym roku została doceniona, ponieważ jesteśmy regionem partnerskim w tegorocznych targach.
Tutaj lokalna grupa rybacka także w tym roku pierwszy raz się wystawia. Lubelszczyzna stoi karpiem, stoi rybą.
Stoi rybą. Mamy drugie co do wielkości powierzchnię stawów rybnych w Polsce. Mało kto o tym wie. Cieszę się, że w tej chwili ten potencjał jest tak fajnie wykorzystywany poprzez lokalne grupy rybackie. Cieszę się, że lokalna grupa rybacka Wieprz Tyśmienica pojawiła się na targach Agrotravel i mam nadzieję, że zagości tu na stałe.
Jakby pan tak w dwóch zdaniach miał kogoś przekonać, dlaczego miałby przyjechać na przykład na Lubelszczyznę ze względów turystycznych, to co to by były za zdania?
Nasze hasło to smakuj życie. Jeśli ktoś chce naprawdę posmakować życia w każdym tego wymiarze, tradycji, kultury, kuchni, turystyki, aktywnego wypoczynku, to musi przyjechać bezwzględnie do województwa lubelskiego. Województwo lubelskie jest wyjątkowe, tak jak cała Polska, ale ta mieszanina kultur, która jest w województwie lubelskim, nadaje temu miejscu taką niezwykłą atmosferę, taką magiczną atmosferę. I dlatego naprawdę warto przyjechać i posmakować życia właśnie w województwie lubelskim.